Kolejnego kogoś tam przegonili. Wyszyńskiego róg Szczytnickiej. Godzina dochodzi szesnasta. Bardzo się niecierpliwią motocykliści. Wyszyńskiego róg Sienkiewicza. Zjeżdżam na pas do jazdy na wprost, a nie do pas, na pas oczekiwania, aż skręcą w lewo. Wyszyńskiego róg Prusa. Park Tołpy. Dostawczak wie, jak się ustawiać.
Stoję na torach tramwajowych, czego nie lubię. Dziewczynka przebiega na czerwonym, nie wiem, o co chodzi. Nie powinna tego robić. Przez bramę widzę w głębi podwórze. Wyremontowana kamienica po lewej. Ozdobny daszek nad drzwiami wejściowymi. Balkony, zdobienia nad balkonami. Kamienica obok również ukazała, ale remont dopiero przedem, przed nią. Daszyńskiego. Słońce jeszcze świeci, ale dzień szybko zmierza ku zachodowi.
W mieszkaniach naprzeciwko mają jeszcze słońce. Gdzieś tak powyżej szóstego, może siódmego piętra. Minęła szesnasta. Samochody jadące w kierunku Psiego Pola, Oleśnicy, Warszawy. Pięknie świeci słońce, widzę w lewym lusterku.
Chyba policja leci nieoznakowanym. Zmiana świateł, mamy zielone. Prostujemy. Spróbujemy na jednym cyklu przeskoczyć. Niestety jeden cykl to za mało. Słońce jeszcze świeci, niebo jeszcze jasne, ale robi się już schyłek dnia. Kolejny dwadzieścia cztery. Pesa, Pesa, Pesa. Pozdrawiam Pesę. Nie wiem, czy to wyremontowana Pesa. Nie ma tutaj żadnego opisu w tej sprawie. Czy to nowa Pesa. Słońce jeszcze rzuca promienie na wysokie, najwyższe piętra w budynku na wprost. Mamy światło. Jedziemy. Pan się zerwał na wprost. Wjazd na Karłowice, jazda boja w kierunku Karłowic.
szesnasta zero sześć. Kromera. Na wprost widzę światło zielone w kierunku wjazdu na Karłowice. Ale jeszcze trzeba do tego światła dojechać. Boja. Róg Długosza. Jadą ze wszystkich stron. Na wprost czerwone. Nie ma się co tam dopychać. Skręcę w Długosza.
Parking Lidla Karłowice.